Dziś zobaczysz, jak zdemontować czujnik stanu wody i przepływomierz w ekspresie do kawy Krups EA8080. Pamiętaj, żeby wcześniej odłączyć urządzenie od prądu i zdemontować tylną obudowę. Instrukcję znajdziesz w naszych wcześniejszych filmach. Przygotuj płaskie narzędzie do podważenia i kombinerki. Zacznij od czujnika stanu wody. Zdejmij uszczelkę pojemnika na wodę, podważ dwa zaczepy w plastikowym uchwycie i wysuń płytkę do góry, by wyjąć konektor. Następnie zdemontuj cały czujnik. Teraz czas na przepływomierz. Odepnij konektor, wyjmij uchwyt czujnika wody i przesuń go w tył, by mieć dostęp do części. Przepływomierz trzyma się na dwóch czarnych zaczepach, które należy podważyć i wyciągnąć cały element. Przy pomocy kombinerek zdemontuj dwa wężyki. Przy okazji oczyść okolice z resztek kawy przy pomocy odkurzacza lub pędzla. Na koniec zamontuj przepływomierz i czujnik stanu wody.